I się roztworzył. Płomienia.
Witam w kolejnym moim filmiku. Chciałbym dzisiaj pokazać, jak strącić właśnie oto taki węglan wapnia. Jest to dosyć bardzo prosta reakcja, ale dosyć efektywna. Po prostu ładnie wygląda. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest to znalezienie odpowiedniej soli wapnia. Ja niestety nie posiadam w domu dobrze rozpuszczalnej soli wapnia, przez co będę musiał sobie ją sam wytworzyć. Jak widać, najlepszą solą by był tutaj CaCl dwa razy wzięte. Niestety nie posiadam przy sobie kwasu solnego, więc posłużę się najzwyklejszym kwasem octowym. Kolejną sprawą jest dawca jonów CO3 2-. Musi to być dobrze rozpuszczalna sól w wodzie. Ja tutaj się posłużę węglanem sodu, czyli sodą kalcylowaną. Jak ją uzyskać, możecie zobaczyć na innym moim filmiku. Niestety ja tutaj z powodu pośpiechu posłużę się całkowicie inną metodą, która jest mniej dokładna, ale da taki sam efekt jak przy zastosowaniu czystego węglanu sodu. Do naszego doświadczenia będzie nam tutaj potrzebne szkło laboratoryjne. Wystarczą jakieś dwie zlewki i do tego jakaś próbówka. Tlenek wapnia, czyli nic innego jak wapno palone, soda oczyszczona, ocet oraz wrzątek. Pierwszą częścią praktyczną doświadczenia jest przygotowanie roztworu węglanu sodu. Posłużę się tutaj sodą oczyszczoną. Nie będę jej tutaj rozkładał termicznie w płomieniach palnika, tylko zaleję ją wrzątkiem. Bez problemu w takich warunkach rozkłada nam się do węglanu sodu, wody oraz dwutlenku węgla. Niestety nie rozkłada ona się tak dobrze jak w płomieniach palnika, ale na potrzeby tego doświadczenia wystarczy nam to w 100%. Następnie należy przygotować sól wapnia. Będzie to u nas octan sodu. Nalewamy ocet do zlewki. Ja tu sobie jeszcze teraz zbadam pH. Zarówno octu, tutaj widzimy jest kwaśne, jak i sody kalcylowanej. Będzie on lekko alkaliczny, około 10. Tak widać tutaj.
Następnie do octu wrzucamy trochę, niewielką ilość tlenku wapnia, czyli wapna palonego. Jak widać, tutaj są bąbelki, bo jest on zanieczyszczony węglanem wapnia. Żeby reakcja zaszła szybciej, można dodać trochę wrzątku. Następnie do roztworu sody kalcynowanej dodam niewielką ilość wodorotlenku sodu, aby zobojętnić ocet, który będzie w naszej soli. Należy tutaj uważać przy wsypywaniu, tak jak ja tutaj robię, do wrzątku, ponieważ kret gwałtownie reaguje z wodą, przez co możemy zostać ochlapani ługiem sodowym. Tutaj mamy nasze dwa roztwory. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to nalać do próbówki roztwór sody kalcynowanej z wodorotlenkiem sodu. Następnie dodać naprawdę niewielką ilość roztworu naszej soli. Widzimy wytrącenie się białego osadu. Jest to węglan wapnia. No i oczywiście jest też możliwość, że wytrąca nam się tutaj niewielka, ale to naprawdę bardzo niewielka ilość wodorotlenku wapnia. Tak to wygląda. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku oraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz na mój fanpage na Facebooku. Linki tutaj znajdziecie na dole. Pozdrawiam, Tomek10861.